Remember this, my brothers and sisters, when Jesus comes back, we are going to look back over the way we lived on this earth.
Pamiętajcie o tym, moi bracia i siostry, kiedy Jezus wróci, wtedy spojrzymy wstecz na sposób, w jaki żyliśmy na tej ziemi. I wtedy albo będziesz odczuwał satysfakcję, albo będziesz żałował tego, jak żyłeś.
And you're either going to have a satisfaction over the way you lived or regret.
I to zależy od decyzji, które podejmujesz dzisiaj.
And that depends on the type of decisions you make today. Think of the tremendous satisfaction people like
Pomyślcie o ogromnej satysfakcji ludzi takich jak Piotr, Paweł, ze względu na ich życie.
and Paul have out of their life.
Nie dlatego, że byli idealni.
It's not because they were perfect. Peter denied Jesus three times.
Piotr trzykrotnie zaparł się Jezusa. Wy czegoś takiego nie uczyniliście, ale Piotr tak bardzo pokutował, że później zrobił wspaniały użytek ze swojego życia.
You haven't done that. But Peter repented so thoroughly that he made such good use of his life thereafter. Paul, Paul messed up thirty years of his life going the wrong direction, persecuting Christians and all that.
Paweł Paweł zmarnował trzydzieści lat swojego życia, idąc w złym kierunku. Prześladował chrześcijan i tak dalej.
Yet, okay, he messed up the first thirty years of his life.
Dobrze, zgódźmy się z tym, że zmarnował pierwsze trzydzieści lat swojego życia, ale pozostałe trzydzieści siedem lat zrobił z tego wspaniały użytek.
But the remaining thirty-seven of years of his life, he made such good use of it that at the end of when he was sixty-seven years old and about to die, he said, I finished my course.
Tak, że pod koniec życia w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat powiedział: ukończyłem bieg.
I have great satisfaction as I look back over my life.
Patrzę z satysfakcją na moje przeszłe życie. I możesz zadać pytanie, w jaki sposób może człowiek odczuwać wielką satysfakcję, kiedy spogląda wstecz na sześćdziesiąt siedem lat swojego życia i widzi, że pierwsze trzydzieści lat było absolutnym bałaganem.
And you say, how can a man have great satisfaction when he looks back over sixty-seven years of his life and sees that the first thirty years of his life was an absolute mess? He did the wrong things.
Robił złe rzeczy. Bóg jest taki łaskawy.
You know, God is so gracious. He allows for times of ignorance.
On pomija czasy nieświadomości, niewiedzy. To jest świetny werset, którym chciałbym pocieszyć tych, którzy czują się zniechęceni przez porażki w ich poprzednim życiu.
That's a great verse. I wanted to show you that to comfort those who feel discouraged over failures in their past lives. All of us have failed many years in our life.
Każdy z nas zawodził przez wiele lat, ja również.
I have, and you have.
To jest werset, który mnie zachęcił i zachęci również ciebie.
Here is a great verse that has encouraged me and it'll encourage you.
Pamiętaj o nim całe życie.
Remember it all your life. Acts seventeen and verse thirty.
Dzieje, rozdział siedemnasty, werset trzydziesty.
This is especially for those who have messed up major years of their life.
To jest szczególnie dla tych, którzy przez wiele lat byli pogubieni w swoim życiu.
God overlooks the times of ignorance,
Bóg pomija czasy nieświadomości,
but now he commands us to repent.
ale teraz nakazuje nam pokutować.
So your life is divided into two parts.
A więc twoje życie podzielone jest na dwie części.
One part is times of ignorance, when you did not know how important it was to live for Jesus Christ one hundred percent.
Jedna to czasy ignorancji, w których nie wiedziałeś, że musisz żyć dla Jezusa na sto procent.
And for some of you, that day may be coming only today.
I dla niektórych z was ten dzień może nadejść dopiero dzisiaj. Może to dopiero dzisiaj prawda tak naprawdę do ciebie przemówi.
Maybe it is only today that you've really been gripped by the truth
To, że musimy żyć w stu procentach oddani Jezusowi Chrystusowi.
that we have to live one hundred percent for Christ. Okay.
Okej.
Then your past is the times of ignorance, and God says, I overlook it.
Wtedy twoja przeszłość to czasy ignorancji, a Bóg mówi, pominę to, ale od dzisiaj, czy będziesz żył dla mnie?
But from today, will you live for me?
To pytanie, które padło do Pawła w drodze do Damaszku, kiedy światłość uderzyła go z nieba.
That's the question that came to Paul on the road to Damascus, when the light hit him from heaven.
Więc co zamierzasz robić od dzisiaj?
So what are you going to do from today onwards? Forget the past.
Zapomnij o przeszłości. I wierzę, że Pan dzisiaj tak właśnie mówi do niektórych z siedzących tutaj, być może do wielu z was.
And I believe the Lord is saying that to some of you sitting here, perhaps many of you.
Nie zniechęcaj się tymi przeszłymi niepowodzeniami aż do dnia dzisiejszego.
Don't get discouraged over past failure up until today.
Czy tak uczynisz?
Are you willing? I'll overlook it.
Ja pominę czasy twojej ignorancji.
The times of ignorance. You never knew. Not that you were ignorant that Christ died for you.
Nie żebyś nie wiedział, że Chrystus umarł za ciebie, tego byłeś świadomy.
You were not ignorant of that. But I think it's really true that many of you were ignorant how serious it is to take life seriously and live one hundred percent for Christ.
Ale myślę, że wielu z was nie było tego świadomych, jak poważna to sprawa, jak ważne jest życie w stu procentach dla Chrystusa. I jak musimy Mu wszystko oddać.
And how you must give everything to Him. You were ignorant.
Jesteś nieświadomy? Okej, Bóg mówi, że przeoczy czasy nieświadomości, ale teraz mówi ci, żebyś pokutował.
Okay, God says, I'll overlook the times of ignorance, but now He tells you to repent means turn around, take your life seriously from today.
Odwróć się od grzechu, weź swoje życie na poważnie od dzisiaj.
And I believe that when Christ comes again, you'll have great joy.
I wierzę, że kiedy Chrystus powróci, będziesz się bardzo radował.
Make sure you forgive everybody first.
Najpierw upewnij się, że wszystkim wybaczyłeś, a potem poproś Boga o wybaczenie twojej przeszłości.
One of the first things to do. Ask God to forgive your past and ask Him to forgive your past in exactly the same way you are forgiving every person who ever hurt you in your whole life.
I poproś Go o wybaczenie twojej przeszłości w dokładnie taki sam sposób, w jaki ty wybaczasz każdej osobie, która kiedykolwiek skrzywdziła cię w całym twoim życiu. Ponieważ chcę ci teraz coś powiedzieć.
Because I want to tell you something.
Nikt nigdy w życiu nie zranił cię tak mocno, jak ty zraniłeś Boga przez twoje grzeszne życie.
Nobody has hurt you as much as you hurt God by your sinful life.
Jest wiele okropnych rzeczy w twoim życiu, o których nikt nie wie, tylko Bóg, ale On to pominie.
There are whole things in your life, evil things that you did, nobody knows about. God knows, but He overlooks it. He says, I've forgiven.
Mówi, przebaczyłem, oczyszczę cię krwią Jezusa.
I cleanse you in the blood of Jesus, and I won't even remember it.
Nawet nie będę tego pamiętał, ale ty wybacz innym tak, jak ja ci wybaczyłem.
Will you forgive others just like I've forgiven you? Will you say yes to the Lord today?
Czy tak powiesz do Pana dzisiaj? Panie, teraz tu, gdzie siedzę, wybaczam wszystkim, którzy kiedykolwiek mnie skrzywdzili i będę traktować poważnie moje życie od teraz.
Lord, right now where I'm sitting here, I'm going to forgive everyone who's ever harmed me. I'm going to take my life seriously from now on, and I want to live a hundred percent for you.
I chcę żyć dla Ciebie w stu procentach i chcę być jedną z Twych, z małej garstki tych, którzy idą wąską drogą, których możesz pokazać diabłu tak jak Hioba i powiedzieć, czy widziałeś tego człowieka, czy widziałeś tą rodzinę, czy widziałeś ten kościół?
And I want to be one of that small remnant who are walking the narrow way that you can point out to the devil like Job and say, have you seen that man? Have you seen that family? Have you seen that church?
Bóg może cię użyć.
God can use you.
Piotr nie był wielkim uczonym, był tylko rybakiem i w trzy lata był gotowy, żeby stać się apostołem.
Peter was not a great scholar. He was just a fisherman. And in three years, he was ready to be an apostle.
Ile czasu potrzeba, żeby zostać apostołem?
How long does it take to be an apostle?
Piotr był człowiekiem, był Żydem, który nic nie wiedział o Nowym Przymierzu.
Peter was a man who was a Jew who didn't know anything about the new covenant.
I po trzech i pół roku z Jezusem został apostołem.
And in three and a half years, with Jesus, he was an apostle.
Nie potrzeba długo czasu, kiedy Bóg działa w tobie.
It doesn't take long when God does a work in you. He filled him with the Holy Spirit, and he was a completely different person.
Został napełniony Duchem Świętym i był kompletnie inną osobą.
He can do that for you, my brethren.
On może to zrobić dla was, moi drodzy bracia.
Don't let the devil fool you.
Nie dajcie się zwieść diabłu.
Don't think that making money and becoming big in this world is everything.
Nie myślcie, że zarabianie pieniędzy i zdobywanie pozycji w tym świecie jest wszystkim.
You'll have tremendous regrets in eternity if you put God in a, just in a small corner of your life and do the minimum for Him.
Będziecie mieli ogromny żal w wieczności, jeśli postawicie Boga w kącie swojego życia i będziecie robić dla Niego minimum. Panie, od dzisiaj będziesz numerem jeden w moim życiu.
Lord, you are going to be number one in my life from now on.
Wszystko pozostałe będzie stało w kącie.
Everything else is going to be in a corner.
Myślisz, że ty albo twoje dzieci ucierpicie?
You think you'll suffer? You think your children suffer? Not at all. I can tell you from fifty, I've been married, my wife and I have been married forty-eight years.
Ani trochę. Mogę wam powiedzieć, ja i moja żona jesteśmy małżeństwem od czterdziestu ośmiu lat.
We've raised four children.
Wychowaliśmy czworo dzieci, nie żałujemy.
We have no regrets. We've, we've been through times of deep poverty in the early years because we decided to honor God and uh, we were very faithful in the financial area.
Przechodziliśmy przez czas strasznej biedy. W naszych pierwszych latach, ponieważ postanowiliśmy uczcić Boga i byliśmy bardzo wierni w kwestiach finansowych. Przeszliśmy przez wiele kłopotów, ale co z tego, staliśmy się lepszymi ludźmi.
We went through struggle. So what? We became better people as a result of it. I've seen that people who go through financial struggles come out as better people, character-wise, than people who have plenty of loads of money from day one.
Zauważyłem, że ludzie, którzy przechodzą przez kłopoty finansowe, wychodzą jako lepsi pod względem charakteru niż ludzie, którzy mają mnóstwo pieniędzy od pierwszego dnia.
I wish that our children would go through struggle financially, not that they have loads of money from day one.
Chciałbym, żeby nasze dzieci przechodziły przez problemy finansowe. Nie żeby od pierwszego dnia miały mnóstwo pieniędzy.
It's not, it's not really good for them.
To nie jest dla nich dobre.
Myślę, że wielu bogatych ludzi rozpieszcza swoje dzieci, dając im wszystko, czego one chcą.
I think a lot of rich people spoil their children by giving them everything they want.
Ja nie mogłem dać moim dzieciom wszystkiego, o co prosiły, bo nie miałem.
I couldn't give everything my children asked for because I didn't have it.
I wyszło im to na dobrze, że nie mogli dostać wszystkiego, czego chcieli.
And it did them, it did them good that they couldn't get all that they wanted. I feel sorry for the, those people who, who, those children who get everything they want because their parents are so wealthy.
Jest mi żal tych dzieci, które dostają wszystko, czego tylko chcą. Bo ich rodzice są tacy bogaci.
Oh, you want this, you want that, you want that, I'll give it to you right away.
Chcesz tego, chcesz tamtego, chcesz to, od razu ci dam.
You see how they develop spiritually.
Zobacz, jak rozwinęły się duchowo.
Say where they are today.
Powiedz, gdzie są dzisiaj.
They are nominally Christian, but are they on fire for God?
Są nominalnymi chrześcijanami, ale czy płoną dla Boga?
Are they accomplishing something for God's kingdom?
Czy osiągają coś dla Królestwa Bożego?
If not, do you want to raise up children who are just nominally Christian?
Jeśli nie, czy chcesz wychować dzieci, które są jedynie nominalnymi chrześcijanami? Drodzy bracia i siostry, weźmy nasze chrześcijańskie życie na poważnie i powiedzmy: Panie, chcę, żeby ja i cała moja rodzina, żebyśmy byli świadkami dla Chrystusa.
Dear brothers and sisters, let's take our Christian life seriously and say, Lord, I want me and my whole family to be a witness for Christ. Okay, <clears throat> one last verse before we close for the session.
Okej, jeden ostatni werset przed zamknięciem tej sesji. Otwórzcie razem ze mną psalmy.
Please turn with me to the Psalms.
Coś na temat dzieci.
Something about children. All married people love to have children.
Wszyscy, którzy są w małżeństwie, uwielbiają mieć dzieci. W psalmie sto dwudziestym siódmym jest napisane: Oto dzieci są dziedzictwem od Pana, chwała Bogu.
And it says in Psalm one twenty-seven, children are a gift of the Lord. Praise God. Every one of your children
Każde z twoich dzieci jest darem od Pana.
is a gift from the Lord.
Nie patrz na nie jak na coś, co ty sam wyprodukowałeś.
Look at them not as something you produced, though God used you to produce that child physically.
Mimo że Bóg wykorzystał cię do fizycznego spłodzenia tego dziecka, ale jako dar od Pana.
It's a gift from the Lord. And do what Abraham did with Isaac.
Zrób to, co Abraham uczynił Izaakiem.
Lord, I give this gift back for you, to you, to use for your kingdom.
Panie, oddaję ci ten dar dla twojego królestwa.
And your child, it says in verse four, must be like an arrow in the hand of a warrior.
I wasze dziecko musi być, napisane jest w wersecie czwartym, jak strzała w ręku mocarza. Czym jest strzała?
What is an arrow? An arrow is a weapon
Strzała jest bronią, której używasz do walki z wrogiem.
that you use to fight the enemy.
Jest odpowiednikiem dzisiejszego pistoletu.
It's the equivalent of today's gun. The old olden days, it was an arrow.
W dawnych czasach to były strzały.
And you pull the bow, the string of the bow, to fire your arrow at the enemy.
I naciągasz swój łuk, cięciwę łuku, żeby wystrzelić tę strzałę w kierunku wroga.
Okay.
Okej. Masz swoje dziecko w domu może przez osiemnaście lat, zanim pójdą na studia i przez te osiemnaście lat musicie naciągać tę cięciwę łuku.
You got your child at home for maybe eighteen years till they go to college. All those eighteen years, you must be pulling the string of your bow so that one day when you, eighteen or twenty-five, however many years they stay at home, one day when you release your child from your home,
Także pewnego dnia, kiedy będą miały osiemnaście lub dwadzieścia pięć lat, nie wiem kiedy opuszczą dom. Pewnego dnia, kiedy wypuścisz swoje dziecko z domu, ono poleci wprost do diabła i wykończy go.
he's gonna go straight at the devil and finish him.
To jest cel strzały.
That's the purpose of an arrow.
Czy przygotowujesz swoje dziecko, żeby stało się strzałą?
Are you training your child to be an arrow
Czy tylko do tego, żeby miało wygodne życie na ziemi?
or just to live a comfortable life on earth? Like arrows in the hand of a warrior, so are the children of one's youth.
Jak strzały w ręku mocarza, tak są dzieci zrodzone za młodu. To znaczy, że musimy je uczyć już od dzieciństwa.
That means right from childhood, you got to train them. How blessed is the man
Błogosławiony mąż, który napełnił nimi swój kołczan.
whose quiver is full of such arrows. That means if you have one child or two child or four children or whatever number of children, every one of them is an arrow.
To znaczy, że czy masz jedno, dwoje, troje lub czworo dzieci, jakakolwiek to liczba, każde z nich jest strzałą.
One Day, they will not be ashamed when they see what our children have done to their enemies.
Nie doznają wstydu, gdy się w bramie będą rozprawiać z nieprzyjaciółmi.
It's not just you.
Nie chodzi jedynie o ciebie. Musimy być świadkami przeciwko wrogowi Boga, którym na świecie jest diabeł.
We have to be a witness against God's enemy in the world is the devil.
On chce zdobyć twoje dzieci.
And he wants to get your children. He wants to ruin your church.
Chce zniszczyć twój kościół.
Determine that you at least are going to count for God
Postaraj się, żebyś przynajmniej ty poszedł za Bogiem i wykonał to, co do ciebie należy.
and do your part, that there'll be a pure offering for Christ in your locality.
Że tam, gdzie mieszkasz, będzie składana ofiara czysta dla Chrystusa.